W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dobry Jezu, dziś Wielka Sobota, a ja nawiedzam Twój pusty grób. Wpatruję się w niego, wiedząc, że z tego miejsca wypływa dla mnie wielka nadzieja i pocieszenie. Swoim zmartwychwstaniem mówisz mi, że jesteś, że kochasz mnie i pragniesz mojego zbawienia. Tak bardzo Ci za to dziękuję. Mój Panie, Twój grób przypomina mi dziś, że najważniejsze jest to, co niewidoczne dla oczu. Trwając na modlitwie, postanawiam żyć, skupiając się przede wszystkim na wartościach duchowych. Zatrzymywać się częściej w codziennym pędzie, by odnaleźć Ciebie. Chryste, trwając w pobożnym skupieniu, niosę dziś do kościoła koszyczek z pokarmami symbolizującymi nowe życie. Prosząc o ich poświęcenie, proszę również Ciebie o błogosławieństwo dla mnie i mojej rodziny. Błagam, Jezu, pozwól, by świąteczny czas minął nam w zdrowiu i pokoju serca, by był to czas zgody, miłości i szacunku. Jezu, dziękuję, że po raz kolejny w mym życiu obdarzyłeś mnie łaską świętowania Wielkanocy. Dziękuję, że pozwoliłeś mi dostąpić sakramentów świętych i przez to jeszcze bardziej zbliżyć się do Ciebie. Wyznaję Ci moją miłość. Będę wielbić Ciebie do końca mych dni. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!